Ring wolny, starcie pierwsze.
Bateria się wyrwał.
To?
Mogę najpierw.
Gdzie cię?
Trzymaj, jak nagrać.
No tam już nie. Dawaj go, kurwa. Nie, nie będę się.
Kontra, Kondzio.
Ale patrz, zapamiętam sobie tą rękę, nie? Co powiedziałeś? No i kurwa.
Dobrze, dobrze. Na razie go sprawdza.
No.
Rozpoznanie.
Kurwa.
Dobrze, dobrze. Nie, bardziej prawie. Prawie jakby bardziej używał.
Lewo no.
Bo tak jak on teraz wchodzi, to tak prawy mu tak jeb tak prosto w nos.
Pod górę.
A, dobrze. Tak. Świetnie, świetnie. Tak jest, Konrad. Patrz, patrz, patrz. A, tak jest.
Doszło.
Niech go kontruje prawą, prawą. Za mało prawa.
No za mało skitu.
Za mało prawej. A to cwaniaczek.
No niech prawy wsadzi, kurwa.
Kondziu prawa!
Świetnie, świetnie. Właśnie tak. Kurwa, prawą. Kask czerwony, Konrad Brenda. Kask niebieski, jakiś no-name ze wsi. Konrad daje sobie radę. Za mało używa prawej ręki, ale jest dobrze. O tak. Piękny lewy prosty wykonanie Konrada. Tutaj chciał się ukłonić, ale przed mistrzem chciał paść na kolana. Ale nie, to jednak kask. Zmieniły mnie moje instynkty komentatorskie, ale jednak Konrad nie daje za wygraną. Och, proszę zobaczyć, cóż za blok, cóż za blok, ach! Wyłapał na brzuch, a tak, tak, seria dobrze, tak.
No nic nie weszło.
Konrad Brenda, Konrad Brenda, UKS Sportowiec Gdańsk. Zaobserwujmy tego zawodnika, gdyż jest to, no, nieoszlifowany diament. Zobaczmy, jak on się rusza. Świetnie, świetny lewy prosty. Tak, tak. Ach, coś mu nie wyszło, ale dalej. Och, tak, piękny lewy prosty.
Weszło.
Stara się trzymać zawodnika na dystans, chociaż nie wiem po co, bo nie kontruje. Ale dobrze mu to wychodzi. Tamten chyba pójdzie na całość, bo już nie ma nic do stracenia. Ale Konrad musi uważać, musi być czujny, musi być czujny jak wściekły byk. Jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Ach! Tak, dobrze, bardzo dobrze.
Tak jest.
Świetnie. Brawo. Tak, o tak! To było świetne. Dobrze, brawo. Konrad, teraz prawa kontra. Świetnie, ależ on to robi. Tak, ach! Kurcz, to, że się wyżygał dzisiaj chyba mu pomogło. Dobrze. Prawa kontra, tak, świetnie. Och, Konrad, jak on to robi, jak on to robi. Czaruje, czaruje. Dobrze, brawo. Tak jest. Ach!
Kurwa.
Miód, cud miód malina. Prawa kontra. Ach! Dobrze. Kurczę, ale urwał. Dobry timing. <laughs>
Polish timing.
Gdzie on położył tego planta? Co za jeleń? Kondzio planted. Defend the bomb site.
Ja wygrać muszę.
No.
Na punkty, nie?
No, normalnie.
Brawo, Konrad. Tak jest.
Stara jebana, co?
Chuj, Candy Shop jak chuj.
Candy Pączek. I Candy Kondzio.
W wadze do 75 kg jednogłośnie na punkty zwycięża Kamil Premna
<laughs>
Konrad, kurwa.
Gdańsk.
Tak jest, Konrad. Tak, dobrze. Mhm, tak, no. Świetnie.